Cześć! Zapraszam na analizę nowoczesnej instalacji elektrycznej w domu jednorodzinnym. Przejdziemy krok po kroku przez cały proces, od planowania po wykonanie, żeby zobaczyć, jak w praktyce wygląda profesjonalna robota przygotowana na przyszłe wyzwania. No to zaczynamy!
To zdanie to w zasadzie kwintesencja. To jest filozofia, która powinna stać za każdą dobrą robotą, bo tu nie chodzi o proste układanie kabli. Chodzi o przemyślane rzemiosło, które gwarantuje, że dom będzie bezpieczny i funkcjonalny przez lata. I właśnie to podejście będziemy widzieć na każdym etapie naszej dzisiejszej analizy.
No dobrze, to wchodzimy w temat. Zaczynamy od samego serca całego systemu, czyli od rozdzielnicy głównej. To jest absolutne centrum dowodzenia, więc to, gdzie i jak ją zaplanujemy, ma fundamentalne znaczenie dla całej reszty.
Rozdzielnica, czyli taki mózg całej instalacji. To stąd wszystko się zaczyna i tutaj wszystko jest chronione. W tym przypadku umieszczono ją bardzo słusznie w garażu. To jest profesjonalne podejście. Unikamy wielkiej, niekoniecznie pięknej skrzynki w części mieszkalnej, a jednocześnie mamy do niej łatwy dostęp w pomieszczeniu technicznym.
A teraz spójrzmy na konkrety. Mamy tu dużą metalową obudowę, a w niej aż sześć szyn D I N. To nam daje, uwaga, dwieście szesnaście modułów. To jest ogromny zapas. Ktoś pomyślał nie tylko o tym, co jest potrzebne dzisiaj, ale też o tym, co może być potrzebne za pięć czy dziesięć lat. Bardzo dobrze wygląda też wprowadzenie przewodów od dołu, peszlami w posadzce, czysto i porządnie. No i te najgłębsze ośmiocentymetrowe puszki. To jest komfort pracy, jest miejsce, żeby wszystko ładnie poukładać.
Dobra, rozdzielnicę mamy omówioną. Teraz przejdźmy do tych miejsc w domu, które są, powiedzmy wprost, najbardziej prądożerne. To są te strefy, gdzie jeden błąd w projekcie może oznaczać ciągłe problemy z przeciążeniami i wybijaniem zabezpieczeń.
I tu widać fundamentalną zasadę. Izolacja urządzeń o dużym poborze mocy. Każde z nich dostaje swój własny, dedykowany obwód. Popatrzmy na kuchnię. Wiele obwodów na gniazda blatowe, osobny na piekarnik i oczywiście siła do płyty indukcyjnej. To samo w kotłowni i pralni. Pralka – osobny obwód. Suszarka – też. Pompa ciepła – oczywiście, na własnym zasilaniu trójfazowym. Dzięki temu jedno urządzenie nie wywali nam korków w całym domu. To jest podstawa stabilności systemu.
Okej, więc solidne zasilanie to jedno, mamy to, ale dzisiejszy dom to coś więcej niż tylko gniazdka i światło, prawda? To też sterowanie, automatyka, cała ta inteligentna otoczka. No właśnie, i tu pojawia się pytanie, jak to wszystko mądrze połączyć w jedną spójną całość?
I tu właśnie wkraczamy w świat instalacji niskonapięciowej, czyli tak zwanej teletechniki. To jest ta druga, równie ważna warstwa, która odpowiada za internet, alarm, telewizję, ale też za całą automatykę domową. To ona sprawia, że dom staje się naprawdę smart.
Kluczowe słowo tutaj to centralizacja. Zamiast plątać kable i robić skomplikowane połączenia w puszkach, wszystkie przewody sterujące, czy to od rolet, czy od ogrzewania, czy skrętka do internetu, zbiegają się w jednym centralnym punkcie. Co to daje? Po pierwsze, bajecznie prostą diagnostykę w przyszłości, a po drugie, otwiera drzwi do zaawansowanych integracji. Chcemy sterować wszystkimi roletami naraz z jednego przycisku? Proszę bardzo. Połączyć je z systemem alarmowym? Nie ma najmniejszego problemu.
A to jest detal, który pokazuje prawdziwy profesjonalizm i myślenie o bezpieczeństwie. Szafa rack, czyli serce całej sieci domowej, alarmu i monitoringu, nie stoi sobie gdzieś na widoku. Została celowo ukryta w garderobie bez okna w głębi domu. Chodzi o to, żeby maksymalnie utrudnić do niej dostęp niepowołanym osobom i chronić system przed sabotażem.
No dobrze, to teraz przenieśmy się do samych pokoi. Zobaczmy, jak te wszystkie profesjonalne zasady przekładają się na okablowanie w typowej przestrzeni mieszkalnej, takiej jak sypialnia. Sypialnia to idealny przykład na mądre rozwiązanie. Cel jest prosty. Chcemy włączać i wyłączać światło główne oraz lampki nocne z obu stron łóżka. Zamiast ciągnąć kilometry kabli i montować skomplikowane łączniki schodowe i krzyżowe, tutaj zastosowano coś znacznie lepszego. Głębokie puszki z tak zwaną kieszenią, a w nich małe przekaźniki bistabilne. Cała logika sterowania zamyka się w jednej puszce pod przełącznikiem. Proste, czyste, eleganckie i łatwe w ewentualnym serwisowaniu.
I tu dochodzimy do czegoś, co odróżnia zwykłego wykonawcę od prawdziwego profesjonalisty – myślenie o przyszłości. To są te drobne rzeczy, które dzisiaj kosztują niewiele, a za kilka lat mogą zaoszczędzić fortunę i masę kucia ścian. Zostawienie zasilania trójfazowego w pokoju, który kiedyś może stać się drugą kuchnią? Genialne. Pusty, gruby peszel na dach pod przyszłą fotowoltaikę? Konieczność. Kable T V i internetowe pociągnięte do każdej ściany, gdzie potencjalnie może kiedyś zawisnąć telewizor? Absolutna podstawa.
Plan na papierze to jedno, ale każda budowa to żywy organizm i zawsze coś nas zaskoczy. Prawdziwą klasę fachowca poznaje się nie po tym, jak realizuje idealny projekt, ale po tym, jak radzi sobie z nieoczekiwanymi problemami.
I to jest właśnie esencja pracy na budowie. Coś poszło nie tak, wylewka jest o sześć centymetrów za wysoka. Zamiast iść na skróty i kłaść kable byle jak, wykonawca kuje bruzdy w betonie, żeby wszystko było na swoim miejscu. Rury od wody krzyżują się z trasą kablową? Żaden problem, przewody bezpiecznie idą w peszlach górą. Okablowanie w konstrukcji drewnianej? Wszystko, bez wyjątku, w peszlach. Tu nie ma miejsca na kompromisy, jeśli chodzi o jakość i bezpieczeństwo.
Zbierzmy to wszystko w całość. Co sprawia, że ta instalacja jest naprawdę profesjonalna? To cała filozofia działania. Po pierwsze, absolutnie skrupulatne planowanie. Po drugie, żadnych kompromisów, nawet mały schowek ma swój obwód. Po trzecie, myślenie o tym, co będzie za dziesięć lat, a nie tylko o tym, co tu i teraz. I wreszcie wykonanie wszystkiego zgodnie ze sztuką. Te zasady tworzą system, który będzie działał niezawodnie przez dekady.
I na koniec chciałbym zostawić wszystkich z jednym pytaniem do przemyślenia. Jaki element przyszłościowego myślenia jest najczęściej pomijany na budowach? Gdzie najczęściej idzie się na skróty, bo inwestor nie chciał dopłacić albo nie było na to czasu? Czy to ten dodatkowy peszel na dach, a może kilka zapasowych skrętek w kluczowych miejscach? Myślę, że warto się nad tym zastanowić przy każdym kolejnym projekcie. Dzięki za wspólnie spędzony czas.